Szanowni Państwo, dzisiaj konferencja prasowa i nasze spotkanie z naszą bohaterką, także sprawy samorządowe na chwileczkę schodzą na bok. W końcu udało nam się zaprosić panią Joasię Jóźwik, brązową medalistkę Mistrzostw Europy z 2014 roku z Zurichu w biegu na 800 metrów. Jest z nami również pierwszy trener pani Joasi, pan Stanisław Anioł z Katowickiego Klubu Sportowego Wiktoria. Ja nie ukrywam, że z panem prezydentem zabiegaliśmy o to spotkanie w zasadzie od początku naszej kadencji, od ponad 10 miesięcy, no ale profesja pani Joasi i ten tryb życia no nie pozwalało na to, żeby się spotkać wcześniej, pogratulować, a jest za co pogratulować. Jeszcze raz powtarzam, brązowy medal Mistrzostw Europy w biegu na 800 metrów. Ci, którzy pamiętają ten bieg, na pewno często wracają do niego wspomnieniami. 400 metrów jeszcze chyba ostatnie miejsce, natomiast na 150 metrów przed metą już pani Jasia była trzecia i dowiozła to miejsce do samego końca mimo ataku zawodniczki z czwartej pozycji. Pani Jasi, jesteśmy bardzo z pani dumni, nie tylko my jako władza samorządowa, ale cała Stalowa Wola. Bardzo mocno trzymaliśmy kciuki już po tym półfinale. Trzymaliśmy również mocno kciuki w tym roku na Mistrzostwach Świata, również wspaniałe, wspaniałe wyniki. Rekord życiowy, jeżeli dobrze pamiętam, minuta 58:35, tak? Minuta 58:35 w biegu półfinałowym, w finale siódme miejsce. To chyba pierwsza lekkoatletka, która na Mistrzostwach Świata w biegu finałowym, oczywiście Polka, wzięła udział, także tym bardziej serdecznie gratulujemy. Cieszymy się bardzo, że za każdym razem pani podkreśla, że treningi zaczynała w klubie w Stalowej Woli, Wiktorii pod skrzydłami prezesa Anioła, pod skrzydłami Anioła, tak to można powiedzieć. I jesteśmy z tego bardzo dumni i czujemy się tutaj bardzo wyróżnieni. Nie możemy niestety wręczyć pani Joasi nagrody finansowej z racji tego, że pani Joasia już teraz nie jest członkiem klubu ze Stalowej Woli, ale musieliśmy w taki symboliczny sposób z panem prezydentem podziękować. Także chcemy wręczyć taki pamiątkowy wazon. Mi przypomina troszeczkę medal. Medal srebrny, tak? Bo srebro jest w podobnym kolorze. Oby to był zwiastun udanego występu na Igrzyskach Olimpijskich, które w przyszłym roku w Rio de Janeiro. Wiemy, że pani Joasia do tych igrzysk przygotowuje się bardzo mocno i też będziemy trzymać kciuki, kibicować i takim wsparciem pani Joasi pomagać. Także proszę od nas przyjąć taką pamiątkową rzecz, pamiątkowy wazon. Jeżeli znajdzie się na niego miejsce u pani w domu, będziemy z tego bardzo zadowoleni, bardzo dumni. Bardzo proszę, pan prezydent jeszcze wkładkę do tego wazonu.
Tak, ale też
Gratulujemy jeszcze raz serdecznie Pani Jasiu w imieniu całej Stalowej Woli. Naprawdę cała Stalowa Wola ściskała się kciuki, trzymała jej bardzo mocno i życzyła sukcesów.
Gratulujemy serdecznie i dziękujemy, że Pani nie wstydzi się Stalowej Woli i mamy nadzieję, że będzie tak dalej. Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Tu takie pamiątki jeszcze od nas związane z naszym miastem.
To już muszę poprosić trenera o przyjęcie, bo już nie mogę.
Tak, to na ręce pana prezesa, pamiątki związane z naszym miastem. Obchodzimy w tym roku 70-lecie nadania praw miejskich Stalowej Woli. Także tutaj pamiątkowe publikacje przekażę panu prezesowi. Oczywiście panu prezesowi również też w tej chwili takie pamiątki książkowe, natomiast jesteśmy w trakcie dzielenia nagród i wyróżnień sportowych. Pan prezes również pod swoimi skrzydłami ma inne zawodniczki z Katolickiego Klubu Sportowego Wiktoria, które zdobywały w tym roku medale na Mistrzostwach Polski. Także z pewnością tutaj w taki już konkretny sposób będziemy mogli panu prezesowi podziękować. A teraz tak symbolicznie, panie Staszku, dziękujemy za wychowanie takiego wspaniałego talentu u nas w Stalowej Woli.
Dla nas motywacja do tego, aby wspierać zarówno Klub Sportowy Wiktorię, katolicki klub sportowy, który kształtuje ciało, ale również kształtuje odpowiednie postawy ducha i również inwestować w naszą infrastrukturę sportową, również tą lekkoatletyczną. Ja już informowałem na sesji, ale również tutaj chciałbym powtórzyć, że ponad 1 600 000 złotych, które wydamy w przyszłym roku na zabezpieczenie naszej infrastruktury właśnie lekkoatletycznej przy szkołach, przy szkole podstawowej numer 12, gimnazjum numer 5 powstanie profesjonalny tor ze sztuczną nawierzchnią, cztery tory, również skocznia, rzutnia, mniejszy tor przy szkole podstawowej numer 11, przy naszym liceum samorządowym, bo na przykładzie również pani Asi chcemy pokazywać młodzieży, żeby ćwiczyła, żeby trenowała, bo można odnosić wspaniałe sukcesy, a na pewno pani Asia ćwiczyła w dużo gorszych warunkach, z tego co słyszałem, to chyba biegi po wałach, ale można, myślę, że nowy sprzęt profesjonalny, bieżnie jeszcze bardziej zachęcają i pozwalają do tego, żeby osiągać jak najlepsze wyniki. Także my też będziemy chcieli w przyszłym roku prowadzić kolejne prace dotyczące dalszej modernizacji naszego stadionu lekkoatletycznego, bo trzeba przyznać, że po części stadion jest zmodernizowany, ale jeszcze brakuje pewnych elementów infrastruktury, które pozwolą również, aby nasz wspaniały klub Wiktoria mógł organizować czy być współgospodarzem ważnych wydarzeń sportowych, lekkoatletycznych, bo też chcielibyśmy zapraszać i pokazywać, że Stalowa Wola jest miejscem, gdzie można odnosić sukcesy, ale również gdzie miasto dba o ludzi sportu.